Odpowiedziałbym, ale uzgodniliśmy, żeby nic nie mówić tacie.
I co, jeszcze chcesz mi zepsuć pilota? I dlaczego ciągle patrzymy na jakieś zwierzęta, psy i inne jakieś, zamiast oglądać sport? Zamiast sportu oglądamy ciągle jakieś głupoty. Ale dobra, mam inne pytanie. Jak udało ci się zjeść pięć babeczek w dwie sekundy? Odpowiedz, nie udawaj.
Ludzie lubią rozmawiać ze zwierzętami, nie wiedząc, że ich rozumiemy.
Ej, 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 widzę, że unikasz pytania. Widzę to. Rozumiem. Kiedy się skończą te trzy dni, żebyśmy mieli chwilę spokoju bez zwierząt w tym domu? Bez psów i innych problemów.
Artur, Dawid, przyjdźcie tu szybko! Czemu on nas tam wzywa?
Pewnie tata na niego krzyczy.
Hurra, hurra, nareszcie przyszliście, szybko uratujcie mnie!